Fajnie miła i idę do HR-ów na trzecie piętro.
Freak Fight w Meloradiu. Iga i Norbas od poniedziałku do piątku od 14 w Meloradiu. Autopromocja. Reklama.
Sala bankietowa AS. Zawsze z Wami i dla Was. Polecamy pyszne domowe obiady na wynos lub z dowozem. Wystarczy zadzwonić i zamówić. 789 12 81 91. Możesz odebrać w lokalu przy Fabrycznej 4 w Mątwach lub skorzystać z dowozu. Zapisz ten numer. Pyszne obiady domowe. 789 12 81 91. 789 12 81 91. Sala bankietowa AS. Zawsze z Wami i dla Was.
Twoje auto zasługuje na najlepszą ochronę i wygląd.
Zabezpiecz lakier folią ochronną PPF i zapomnij o zarysowaniach.
Chcesz nowy kolor? Zmienimy go folią w dowolnym odcieniu.
Polerowanie i powłoki ceramiczne to blask i ochrona na lata.
Dodaj stylu, przyciemnimy szyby i zapewnimy więcej prywatności.
Imperial Detailing Studio, Inowrocław, ulica Świętego Mikołaja 7.
Zadzwoń 570 771 571.
Zadbaj z nami o swoje auto.
I orzech, i karmel, i
Już dziś z aplikacją Lidl Plus. Wszystkie lody z nadzieniem Bongelati 1 litr. 35% taniej przy zakupie dwóch opakowań. Szczegóły w aplikacji Lidl Plus. Bongelati. Smak włoskich wakacji.
Teraz w Twoim mieście Orange Światłowód do 2 gigabitów na sekundę i 206 kanałów TV w promocji na rok. Tak o, oferta ograniczona terytorialnie. Zadzwoń 801 234 567. Opłata według cennika, bo Orange tu jest.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Na przykład od poniedziałku do środy. Pieczarki 500 gramów 4,99 za opakowanie. Do tego świeża ćwiartka kurczaka pakowana próżniowo Kraina Mięs 4,99 za kilogram z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny 4 kg na kartę. A z lady tradycyjnej polecamy szynkę wieprzową bez kości 14,99 za kilogram z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny 3 kg na kartę. Codziennie Biedronka.
Ale to pranie długo schnie.
I nie mamy na nie miejsca.
Dobra, to bierzemy suszarkę z Neonetu. Teraz dodają tam gratisy i bony na kolejne zakupy.
Tylko teraz w Neonet. Suszarka Gorenje. 8 kg załadunku. Suszenie w 32 stopniach. Pompa ciepła klasa A+++. A do tego stacja pary o wartości 799 zł gratis. I bon na kolejne zakupy 55 zł za każde wydane 500 zł. Kup AGD w Neonet i neonet.pl.
Po reklamie.
Meloradio Inowrocław.
To już prawie 13, newsy Meloradia, Ula Harciarek. Sprawdzamy co nowego.
Polacy idą na rekord. Ponad 500 000 osób zgłosiło się po zaświadczenie o prawie do głosowania w dowolnym lokalu wyborczym. Tylko na drugą turę wyborów taki dokument pobrało już prawie 170 tysięcy osób. Załatwienie sprawy to bułka z masłem, mówi pan Andrzej.
Nad wyraz prosto, rewelacja, po prostu genialne w minutę, więc wakacje nie zwalniają z bycia Polakiem.
Druga tura wyborów prezydenckich już w niedzielę, a tymczasem jeszcze jedna debata, tym razem dziś wieczorem na Rynku w Końskich. Ma wziąć w niej udział jedynie Karol Nawrocki. A na koniec dobra rada, jak zapewnić sobie długie życie. Naukowcy dowodzą, że trzeba po prostu obniżyć masę ciała. To ich zdaniem zapewnia dłuższe życie w lepszym zdrowiu.
Ale dzisiaj jest dzień burgera.
O!
Siema, 13 na zegarach, Adrian po tej stronie, Luwina. Mam nadzieję, że u was wszystko spoko. Przypominam, że jest środa, to jest mały piątek. Ale jutro czwartek, no i pojutrze już mamy to, co chcemy. Tamo bien, siema!
You think I worry about hell?